W dzisiejszym odcineczku sprawdzimy sobie, czy Akinator będzie znał nowe postacie z Brawl Stars, czyli Melody oraz Angelo. Jestem naprawdę mega ciekawy. A żeby tego było mało, sprawdzimy też, czy zna on moją dziewczynę. Bo jestem w sumie ciekawy, nie? Może ją zna, ona też ma swój kanał na YouTubie, na który was serdecznie zapraszam. Więc zanim sprawdzimy pierwszą osobę lub pierwszą postać, no to zróbmy coś takiego, że mam dla was fajną niespodziankę. Jedna osoba z tego filmu zostanie dodana na moje główne konto w Brawl Stars. Jak chcesz, to byś ty, wystarczy, że zostawisz suba na moim kanale, to jest bardzo ważne i będzie sprawdzane. Oprócz tego trzeba zostawić łapeczkę w górę właśnie pod tym filmem, w komentarzu napisać swoje ID i ostatnia, najważniejsza rzecz, to wbić na kanał mojej dziewczyny i zostawić też jej subika. No generalnie ona na pewno bardzo się ucieszy, a myślę, że fajna opcja, bo możecie zgarnąć dodanie mnie do znajomych na moim głównym koncie. Pierwsze pytanko, czy twoja postać tworzy filmy na YouTubie? No to zacznijmy sobie może od mojej dziewczyny, bo to idealnie pasuje. No tak, moja kobieta tworzy filmy na YouTubie. Czy twoja postać nosi kobiece ubrania? No tak, jest kobietą, więc to chyba oczywiste. Chyba że mi czasem zabierze jakieś ciuchy, to w nich chodzi, to już nie są kobiece. Czy twoja postać kręci filmiki o Minecrafcie? Aż tak to nie, panie, nie, no nie zgadłeś. Czy twoja postać pochodzi z Dying Light? To jest taka gra, więc no tym bardziej nie. Oglądajcie ten filmik do końca, bo naprawdę będzie bardzo ciekawie. Sprawdzimy jeszcze m.in. Angelo, sprawdzimy też Melody, więc nie możecie tego przegapić. Czy twoja postać jest związana z Gen Z? Nie, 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 panie, no co ty. Dobra, lecimy dalej. Ej, coś długo myśli. Czy twoja postać nagrywa filmiki ze swoim chłopakiem? Okej. Czy on czyta mi w myślach i serio zgadnie moją kobietę? Będę w szoku. Dobra, dajemy tak. Czy twoja postać gra <laughs> koncert w Polsce? Nie, nie ma jeszcze swoich żadnych piosenek. Ej, chcecie, żeby moja dziewczyna nagrała jakąś piosenkę? Napiszcie w komentarzu. Czy ma psa? Tak, jak najbardziej psiaka ma. Ale skąd Akinator by to miał wiedzieć? Czy twoja postać ma dziecko? Nie, broń Boże, nie chcemy jeszcze mieć dzieci. Nie, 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 moja dziewczyna nie ma dziecka. Czy pochodzi z Polski? Jak najbardziej, jest Polką. Dobra, dawaj szybciej, Akinatorze, czy jest kangurem? Co to za głupie pytanie? Boże święty, oglądajcie filmik do końca i waszym zadaniem jest napisać najgłupsze pytanie, które dzisiaj zada Akinator. Zobaczymy, czy dotrwacie do końca. No to jest na pewno jedno z głupszych, więc <laughs> dajemy nie. Czy twoja postać mieszka w Trójmieście? Nie, nie jesteśmy ani z Gdańska, ani z Sopotu, ani z Gdyni. Czy ma włosy w dziwnym kolorze? Normalny ma kolor, więc tym bardziej nie. Dobra, zadaj jakieś pytanie, które mogłoby tutaj zgadnąć moją dziewczynę. Czy mieszka w domu z ogrodem? Tak, można tak powiedzieć. Kurczę, trochę dużo zdradzam, będziecie takie ciekawostki wiedzieli o mojej dziewczynie. Czy posiada sklep internetowy? Nie. Gdyby to było o mnie, to bym zaznaczył, że tak, bo ja swój sklep mam. I serdecznie was na niego zapraszam, link do mojego sklepu dam wam w opisie. Do każdego zamówienia z tego sklepu dorzucam wam zdjęcie z moim autografem, więc myślę, że fajna opcja. Wracając do Akinatora, czy twoja postać ma związek z branżą salonów piękności? No, niby trochę jest moja kobieta związana z makijażem i tak dalej, no bo ona też w tym siedzi, ale klikam nie wiem, bo jestem pewny, że Akinator by tego nie wiedział. Czy twoja postać jest związana z komiksami o Poland Ballu? Co?
Czy twoja postać ma kota? Nie. No chociaż jakiś tam chodzi czasem u niej kot, ale czy to jest jej tak typowo? Też zaznaczę, nie wiem. Dobra, czy twoja postać ma siostrę? Nie ma. Dawaj szybciej, kurczę. Czy twoja postać ćwiczy beatbox? <laughs> Nie, no gościu. Widzowie, jak myślicie, czy Akinator zgadnie? Wydaje mi się, że nie. Czy twoja postać ma znanego brata? Nie. Dobra, dawaj dalej, lecimy. Czy posiada insygnia śmierci? Co to jest? Nie ma szans, że on ją zgadnie. Czy jest graczem? No, można tak powiedzieć. Jest prograczem w Brawl Stars. <laughs> Czy twoja postać jest starsza od twoich rodziców? Nie, no chłopie. Bez przesady. Czy twoja postać ma chłopaka, który ma kanał na YouTubie? O to chodzi, bardzo dobre pytanie. Dajemy tak. Ej, on może serio zgadnął. Boże, no nie, no gdzie JJ-ka? Nie. Szukamy dalej. Potrzebujemy, żeby zgadnął moją kobietę. Czy twoja postać ma związek z Wojanowicami? <laughs> Nie. Czy jest graczem komputerowym? No nie, nie. Chyba nie zaznaczę. Czy gra w Robloxa? Nie gra. Mogę wam zdradzić, że ona nie gra. Czy ma włosy koloru blond? Tak. Można śmiało tak powiedzieć. Dawaj dalej. <laughs> Czy jest związana z owadami? W sumie trochę jest, bo jej ulubiona zadymiarka to B, ale no raczej dajmy, że no chyba nie. Czy twoja postać jest złym demonem? Boże, co to są za pytania? Czy twoja postać potrafi przewidzieć przyszłość? Widzowie, no on jej nie zgadnie. Dawaj dalej, szybko, coś dobrego. Czy ma związek ze smokami? Tak, i z kim jeszcze, kurde? Z krokodylami może zaraz. Czy gra w GTA 5? Nie, nie ma szans, że on ją zgadnie. Czy twoja postać jest związana z kolorem pomarańczowym? Też nie. Jak on zgadnie moją dziewczynę, to robię fikołka. Więc zobaczymy. Czy twoja postać ma kanał na YouTubie? Ma, oczywiście, że ma. Czy twoja postać jest związana z kanałem Justek Freestyle? <laughs> Nie, no kurde, gościu, nie zgadnie. Czy twoja postać straciła siostrę lub brata? Nie. Dobra, lecimy dalej. Czy grała w filmie Ted? Nie. Ja tutaj ciągle zaznaczam tylko nie. Czy lubi jeść popcorn? No lubi, ale skąd miałbyś to wiedzieć, czy ona lubi, czy nie? Czy jest najstarsza w grupie? Jakiej grupie? Dajemy nie. Dawaj szybciej jakieś tutaj ciekawe pytanko, oglądajcie do końca, widzowie. Czy jest związana z jazdą konną? Też nie. No, może coś w końcu zgadniesz, gościu. Czy mieszka w bloku? Nie. Nie, no masakra, widzowie, on tego nie zgadnie. Czy jest urodową vlogerką? Można tak powiedzieć, no trochę tak, nie? <laughs> Więc dajemy chyba tak. Okej, troszkę podpowiadałem i kolejna odpowiedź to Wiktoria Barbie. No, Wiktoria się zgadza, ale reszta już nie, więc po raz drugi nie zgadłeś, masz ostatnią szansę, Akinatorze. Czy twoja postać jeździ na nartach stylem dowolnym? Boże święty, nie no. Już trochę tych pytanek było, wam je skipnąłem, ale to było tak głupie, że aż musiałem pokazać. Czy twoja postać jest kukiełką? Kolejne super pytanie, naprawdę, konkurs na najgłupsze pytanie cały czas trwa, jak widzicie. Dajemy nie. Nie ma szans, że on to zgadnie. Czy gra w Happy Wheels? Co? Czy znacie osobiście? W końcu jakieś pytanie, na które mogę odpowiedzieć tak. Czy twoja postać jest piękną kobietą? Tutaj też jak najbardziej mogę dać tak, oczywiście, że tak. Czy twoja postać jest dzieckiem twojej cioci lub wujka? Nie. Emilcia? Kto to w ogóle jest? Ja się pytam. No nic, nie zgadł, więc po prostu mu powiemy. Wiktoria 29, dziewczyna.
Toriiego. Może teraz już następnym razem, jak będziecie sprawdzać, to już ją będzie znał. Ej, były jakieś odpowiedzi. Wiktoria29 Instagramerka, Wika dziewczyna Toriiego, aparat na zęby, długie blond włosy. Pies Toriiego, co? Wiktoria 29 dziewczyna Toriiego. Ej, to były, tylko po prostu ten Akinator tego nie zgadł. To szybko lecimy z Melodii. Czy twoja postać jest dziewczyną? Tak, Melodii jest dziewczyną. Czy tworzy filmy na YouTube? Nie, no to jest postać z Brawl Stars. Czy należy do twojej rodziny? Nie, nie jestem, <laughs> jeśli chodzi o rodzinę z Melodii. Czy żyje w twoim kraju? A skąd mam to wiedzieć? W Brawl Stars żyje, więc chyba nie do końca. Czy jest prawdziwa? Nie, no jest z gry, więc nie. Ej, myślę, że Melodię akurat może znać. Czy ma włosy koloru blond? No raczej różowe są, więc tym bardziej tutaj odpada. Czy jest człowiekiem? No nie wiem, no bo jest w grze, więc dajmy chyba tak. Czy walczy? No jak najbardziej, no to jest kurde postać z Brawl Stars, więc to musi być prawda. Czy pochodzi z gry na telefon? Ej, dobrze, chyba ją będzie znał. Czy jest z Brawl Stars? Let's go! Akinator się rozkręca. No może w końcu coś zgadnie. Czy miała kiedykolwiek fioletowe włosy? Nie. <laughs> Ma mniej niż 40 lat, a skąd ja mam to wiedzieć? Nie. Czy lubi chodzić do kina? Chłopie, no to to są zapytania. Czy ma białe włosy? Też nie. No nie, no nie gadajcie, jak on już jej nie będzie znał. Czy jest piosenkarzem, piosenkarką? Chyba tak, co nie? Bo ona ma te nutki, więc dajemy tak. Czy nosi hełm? Nie, nie kojarzę, żeby nosiła hełm. Zgadł Melodię i to bardzo szybko, brawo Akinator, o to chodzi. No i ostatnia giereczka, lecimy z Angelo. Czy twoja postać jest dziewczyną? No chyba nie, to jest komar taki bardziej, wydaje mi się, że nie. Czy twoja postać pochodzi z Polski? No też nie, chociaż komary w Polsce są, ale akurat nie Angelo. Czy jest człowiekiem? Nie, jest komarem, no jak mówię. Czy nosi ubranie? Tak, jakieś tam ubranie Angelo ma. Czy ma włosy? Też ma włosy, więc zobaczymy, jak tutaj dalej będzie szło. Czy pochodzi z piekła? Nie, no chłopie, co ty pytasz? Czy <laughs> nosi wąsy? Z tego co kojarzę to nie, więc zaznaczmy sobie, czy pochodzi z gry komputerowej? Chyba tak, no Brawl Stars nie jest komputerową grą, ale jest grą. I czy pochodzi z gry Brawl Stars? Tak, o to chodzi. Więc zaznaczamy sobie tak, czy postać skacze? No swoim gadżetem między innymi skacze, ale tam nie wiem, no bo on pewnie nie zna gadżetu tej postaci. Czy używa łuku? Dobrze! Używa łuku! Czy ma związek z owadami? Bardzo dobrze, to jest komarem! Czy postać walczy stosując kopnięcia? Nie. A już tak dobrze było. A jednak jest bardzo dobrze, bo zna Angelo. Jak widzicie normalnie już tutaj go odgadł, więc brawo Akinatorze. W tym odcinku to na tyle. Napiszcie, kogo kolejnego mam sprawdzić w jakimś filmie z Akinatora, a ja się już żegnam, do zobaczonka, trzymajcie się, piona!